Czołem myślącym. Dzisiaj jesteśmy, kochani, w poszerzonym składzie. Jesteśmy po spotkaniu przed biurem pana marszałka Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej Szymona Hołowni w Białymstoku oraz wicemarszałka Senatu pana Macieja Żywno. Koledzy, zapraszam. Jesteśmy na trzy kamery. Krótkie przedstawienie. W środku Radek zaczyna więc.
Radosław Olszak, PiS, kanał Frontowcy.
Artur Kowalski, młodszy chorąży rezerwy, TV Warszawa Plus, ale na razie nie mogę wysyłać na ten kanał, więc proszę szukać mnie na CDA.
Jasne?
Witam serdecznie. Nazywam się Sławomir Wilczyński. Reprezentuję swój kanał, Polską Niezależną Stację Telewizyjną. Mój kanał możecie znaleźć jako sierżant Sławomir Wilczyński. Witam serdecznie tutaj Krzysztofa Tołwińskiego, który nas gości w swoich progach i zapraszam do oglądania.
Dziękujemy, proszę. Cóż, ja mogę powiedzieć od siebie. Oglądajcie i słuchajcie. Rzetelność, rzetelne informacje.
Krzysztofie, może rozpocznijmy tak, że powiedz, jak to widzisz tą przyszłość naszej ojczyzny, szczególnie chodzi o rolnictwo, bo i w powiązaniu rolnictwo i my.
Okej, dobrze, zaczynamy od rolnictwa.
Poproszę.
Pięknie. Umawialiśmy się inaczej przy okazji, ale dobra. Zaczynamy od rolnictwa. Mogę usiąść, tak?
Mhm.
Dobrze.
Tak jest.
Słuchajcie, kochani, właśnie jaka przyszłość rolnictwa i może pierwsza kwestia. To, co zawsze mówię i sam jestem rolnikiem, bo po pierwsze, dzisiaj jeszcze tu, XXI wiek, żyjącym polskim szlachcicem, to rzeczą naturalną, że z natury muszę być rolnikiem, bo jak szlachcic bez ziemi i bez rolnictwa. Chociaż i takowi niby są, słyszałem. Ale najistotniejsze. Więc rolnictwo nie jest dla mnie, dla rolnika, tak? Dla tego, który uprawia ziemię, no, jeden z pasji, hobby, drugi z przymusu, tak jak ja, no, z pokoleniowego też dziedzictwa. To jest służba. To nie jest zawód. Tak jak służba tutaj części kolegów byłych wojskowych, ale w dalszym ciągu podoficerów, podobnie jest z rolnictwem. Ja po prostu jako rolnik mam określone zadania wykonać. Społeczeństwu, narodowi, czyli służyć. Czyli to, co ja wytworzę pracą swoich rąk, ciągnikiem, w polach, w hodowli, ma służyć państwu, społeczeństwu. Ma być jak najlepszym produktem, ale po co? Po co my po prostu, po co to rolnictwo? Po co ten produkt mój rolniczy? Właśnie, żeby tą żywność, czyli nasze jedzenie, czyli te nasze paliwo, bo jesteśmy, zresztą jest powodzenie, jesteś ty, co jesz. W związku z tym sami widzimy, że Jaka wielka jest waga rolnictwa. Więc rolnictwo nie może być, tak jak obecnie się stało, dyscypliną sportową. Zgadza się? Bo widzicie, szybciej, wydajniej, taniej i tak dalej.
Tak jest. Oczywiście, że tak.
No dobrze, ale w konsekwencji to dotyczy przecież człowieka, naszych organizmów, naszego sensu życia. Po co mi samochód, dom, rodzina, to wszystko, jeżeli mają 30-40 lat, mam wyeksploatowany organizm, przez co? Przez żywność, tak? Przez to, że żywność i zrobił rolnik źle, szkodliwie, a następnie szczególnie ci tak zwani przetwórcy stosujący te wszelkie dodatki, wzmacniacze, poprawiacze i tak dalej, tak i tak dalej, konserwanty różnego typu i system przetwórczy. To tak zmodyfikował, tak przygotował, że ostatecznie żywność zamiast ma mnie budować, ma mi służyć jako Polakowi, obywatelowi, konsumentowi, ale stała się czymś, co doprowadza mnie do chorób, do ograniczenia mojej aktywności, bo człowiek jest ospały, bo człowiek traci, bo człowiek zaczyna chorować. Wszyscy musimy pamiętać. My, nasz organizm to jest wielka biochemiczna przetwórnia. To, co tam wrzucimy, to służy na odbudowę przecież naszego organizmu, naszych białek, tak? I w związku z tym od tego zależy, od tej jakości żywności, a szczególnie tego parametru zdrowia. Zależy, jak my będziemy się czuli, jak będziemy reagować pomiędzy sobą, czy będziemy jacyś nadwrażliwi, zdenerwowani. No i ostatecznie ten będzie sens naszego życia, tak? Czy osiągniemy zacny wiek, 70 lat i powyżej, i czy będziemy ludźmi, których będą dotyczyć choroby w takim, powiedzmy, normalnym ujęciu, wręcz statystycznym. Czy będziemy tylko wrakami ludzi, wrakami człowieka. Więc wydaje mi się, że to najważniejsza ta rola rolnictwa, ta służba, o której żeśmy teraz zapomnieli. Czym się stało współczesne rolnictwo? Ja nie, no, wiecie, jest takie pojęcie, które chyba w 2008 roku ukułem. Produkcja pasz dla ludzkich tuczników. Jestem hodowcą, byłem hodowcą także trzody chlewnej. Świnka to tucznik. W związku z tym ta nasza żywność, choćby najpiękniej opakowana, najbardziej barwnie wyglądająca, a nawet mająca dziwne jakieś sztuczne zapachy i smaki, niczym jest jak paszą na linii technologicznej. Dla człowieka, który został doprowadzony do tego, że jest, można nazwać, ludzkim tucznikiem. I to jest coś, co mam nadzieję, kończy się.
Więc nawiążę króciutko. Jaka jest przyszłość rolnictwa, ale muszę ten trend. Ostatnie protesty rolnicze, szczególnie w całej Europie. Nie odnoszę się tutaj do naszych protestów w Polsce, tak? Zauważacie, jak te malownicze, jak agresywne, wojownicze są protesty rolników francuskich. A wcześniej było holenderskich, ale skupię się na francuskich. Tam wszystko płonie, jest demolowane. Chuligan na chuliganie z tych rolników, tak? Palą, niszczą, zalewają gnojówą, tak? No i zobaczcie.
I wszystko im wolno.
Tak jest, zobacz.
Nawet ambasadę Ukrainy zalali.
Oj, co i słusznie. <laughs> Przepraszam. Moja osobista uwaga. Posłuchajcie. I wszystkie inne powinny, bo to są te, które niszczą to rolnictwo francuskie. I to jest akurat słuszne. Natomiast, kochani, zwróćcie uwagę, że uprzątnięcie, jakie koszty są tego wszystkiego, ale żaden z tych rolników nie jest pociągnięty do odpowiedzialności z własnej kieszeni, nie płaci za te protesty. A dlaczego? Ponieważ oni mają, związki zawodowe mają specjalne fundusze. I to nie jest złe. Ale to, co się w ostatnim dzieje w rolnictwie francuskim, jest bardzo złe. Bo o co chodzi? Między innymi ustalono ograniczenie i słusznie, a szczególnie w rolnictwie francuskim, stosowania środków ochrony roślin. Bo tam jest już prawie 7-8 kilogramów środków ochrony roślin na hektar. To my wszyscy z takim ukłonem do polskiego rolnika, bo u nas średnia, a że się znajdą wariaci, którzy robią inaczej, to niestety to jest prawda, to jest 2 kg na hektar. To zobaczcie, ile jeszcze musieliby się dostosować w tej Unii francuski rolnik do naszego rolnictwa, żeby ten poziom zdrowotności, jak to oni mówią, zielonego ładu doprowadzić. I ci rolnicy francuscy niszczą i walczą dzisiaj, żeby stosować te środki ochrony roślin, ponieważ firmy chemiczne, koncerny farmaceutyczne na ten fundusz składają się, zapłaciły za te demolki rolnika francuskiego. I macie Państwo odkrytą zagadkę, dlaczego te protesty rolników francuskich tak się odbywają. I myślicie, że to może być tak trwać w nieskończoność? Nie. To między innymi rolnik francuski, holenderski, niemiecki doprowadził do tak zbrodniczej wspólnej polityki rolnej, która zamiast nam, konsumentom, w tym wypadku europejskim, służyć, to niestety, ale zupełnie inne funkcje, funkcje utraty naszego życia i zdrowia spełnia. I nie będzie akceptacji społeczeństw, nie tylko rządów, ale społeczeństw tych państw zachodnioeuropejskich do takiego poziomu związanego dzisiaj z niebezpieczeństwem żywności, które model wspólnej polityki rolnej nam daje, przygotowuje. Ale to tylko jest fragmencik. Posłuchajcie, nawet najgorszy produkt, najbardziej zepsuty chemicznie, rolniczy, niczym jest w porównaniu z tym, co nam oferuje przetwórstwo, czyli przemysł rolno-spożywczy. Jeżeli weźmiemy dzisiaj problemy, jeszcze raz, najgorszy ten produkt rolniczy z tak zwanym negatywnym oddziaływaniem, truciem tak naprawdę społeczeństwa, to rolnictwo odpowiada za 20-30%. 70-80% to jest przetwórstwo rolno-spożywcze. I teraz dołączmy. Produkt, który jest trujący, to nie jest żywność, to jest trucizna, czyli w tym 70-80%. Ze względu na stosowanie tych różnych środków chemicznych w przetwórstwie, połączymy dzisiaj jeszcze z najgorszym produktem rolniczym, no to mamy 100% trucizny, tak? Ale jeśli ten rolnik zrobi nawet dobrze, tak jak większość robi dobrych Polaków. Polacy robią bardzo dobrą żywność, w znakomitej większości. Jest kilka kategorii, jak jabłka, drób, to nie zachęcam. Z góry mówię i zapowiadam. Oczywiście nie wszystkie jabłka, ale drób znakomita większość. 80% tych wielkich koncernów w ogóle do utylizacja. Nie nadaje się do spożycia. Ale znakomita pozostała większość to wspaniała polska żywność tego rolnika. Ale nawet zobaczcie, jak dobrze ten rolnik zrobi ten surowiec, to co z tego? Jak na poziomie przetwórstwa to popsujemy. Żeby to eliminować. Zresztą my jako środowisko Front i tutaj koledzy wiedzą, ja od kilkunastu lat, a w 2014 roku został przygotowany konkretny projekt połączenia różnych polskich inspekcji. Jest 5 inspekcji, które bada żywność i żadna nic nie robi. Tam sanepid, weterynaria, IJHARS, jakość handlowa, inspekcja nasienna i tak dalej. Co z tego wynika? Żadne z nich nie mają odpowiednich środków, odczynników i tak dalej, i tak dalej. I to jest nieskoordynowane. W znakomitej większości jesteśmy jednym już z ostatnich państw w Unii Europejskiej, gdzie jest taki model rozproszony nadzoru nad żywnością. Więc jedynym rozwiązaniem jest powołanie Agencji Bezpieczeństwa Żywnościowego. Ciężka nazwa, ale i ciężka robota. Bo tych gangsterów żywnościowych, te wielkie koncerny należy w pierwszej, nie tam biedną babciulkę, która gdzieś jest na targu, czy tego biednego, nawet jakiś mniejszy ten zakładzik, 3-4 pracowników i muszka w kubkę zrobiła na górze. I oni karzą za to, szczególnie sanepid. Nie, wy idźcie. Idźcie tam, gdzie się truje ludzi. Tam, gdzie są potężne magazyny w piekarniach, gdzie nie ma mąki, a są dodatki. No to co to jest za pieczywo? Gdzie nie ma mąki, a są dodatki różne, tak? Gdzie w pieczywie przewaga. Pieczywo. Jedne z najbardziej bandyckich, antyludzkich chleb. Ten Boży chleb, do którego żeśmy doprowadzili.
Więc jednym zdaniem już powoli zakończę. Przyszłość rolnictwa to jest w ustawieniu naszych ról. Po pierwsze, rolnik powinien etycznie wykonywać to, co do niego należy, a obywatele Rzeczpospolitej, konsumenci zadbać o to, żeby ten rolnik nie musiał w sport się bawić w rolnictwie. Sam rolnik tego nie zrobi. Potężna rola państwa, także tego nadzoru, eliminowania gangsterki i tej mafii żywnościowej, bo wszyscy mamy, że gangsterzy zarabiają w takiej ogólnej, potocznej opinii, gangsterzy zarabiają na czym? Narkotykach, tak panie chorąży?
Tak jest.
Na broni?
Tak jest.
I gówno to...
Prostytucji.
Tak jest. I przepraszam, i nieprawda. Najwięksi gangsterzy są w zakresie produkcji żywności, różnych dodatków żywnościowych. Tu największa odbywa się gangsterka. I tu społeczeństwa bez wojen najwięcej tracimy bezsensownie życie i zdrowie. Więc przyszłość rolnictwa jest, powtarzam, w przywróceniu tych ról. Bardzo optymistycznie powiem. Polacy, mimo popełnionych błędów, polskie rolnictwo w polskiej polityce rolnej ma jedną z najlepszych dzisiaj sytuacji. Ponieważ tym rolnikom francuskim, holenderskim, niemieckim także nie tak łatwo będzie się dzisiaj wycofać do normalności, do normalnego rolnictwa. To jest jak ten pociąg tych szybkich prędkości, te TGV tak zwane, tak, one 300 ileś tam lecą, one się nie zatrzymają na każdym przystanku. Wszystko jest przygotowane, cała logistyka pod te pociągi. I tak wygląda to rolnictwo zachodnie. Polskie rolnictwo dzięki Bogu jeszcze nie osiągnęło tego poziomu. Może się zatrzymywać na tych stacyjkach, więc wrócenie się Francuzom będzie ciężkie i kosztowne i długie. My możemy, mamy znacznie krótszą drogę i większe możliwości. I musimy postawić na to rolnictwo polskie markowe, które szanuje jedną rzecz. Zdolność biologiczną rośliny i zwierząt do jej produkcyjności. Co to oznacza? Że pszenica normalna to jest tak jak zdolność biologiczna jej. 5, 5,5 tony. A ta, która jest wypędzona nawozami, środkami ochrony roślin, azotem, ma 10-11 ton, jest wspaniała do utylizacji. A jeśli się znajdą takie państwa, które chcą to zakupić, to oczywiście na eksport. Nie moja wina, że inni chcą truć swoje społeczeństwa, tak jak dzisiaj są truci Polacy, między innymi tymi produktami, które idą z Ukrainy. Podobnie rzecz się tyczy zwierząt. Jeżeli krówka ma dać mleko, to zdolność biologiczna 6000 litrów. Każde inne, poza tym, tego białego płynu, który udoisz, ponad wydolność biologiczną, to trucizna, zabójcza trucizna. Bez już nawet przerobienia w zakładach mleczarskich. A to mleko, które Państwo, tak zwane UHT, dostajecie, To najgorszemu wrogowi nie życzę, żeby to spożywał i swoje życie na męczarnię przygotowywał. Jeszcze raz, każde mleko UHT jest aż tak szkodliwe. A to mleko tej krówki, jak powiedziałem, w miarę normalnie żywionej, która daje nam do 6000 litrów mleka, to Boży zbawienny płyn dla naszego zdrowia. Dla człowieka, który ma 20 lat, 10, 50 i 70. I nie ma lepszego lekarstwa nad mleko, ale prawdziwe mleko w tym.